No ślicznie niunia wchodzi. Tak, tak, tak. Pięknie. No, powolutku. Hop, do góry. I dalej, dalej. Idziemy dalej. Jeszcze tu po schodkach. Chodź. Do babci, tak? Tak. Idziemy, idziemy. Mamusia jest z tobą. Hop. A kuku. Co, nie chce ci się już? Już się zmęczyłaś? Do góry. Silna dziewczynka jesteś. Do góry. Brawo. No pięknie. Powolutku, po jednym schodku, nie po dwa na raz.